Kto cię dzisiaj posunie tak dokładnie jak ja, kto wypieści czucunie i wyrucha za dnia. Może wolisz minetkę? Ja potrafię to też. Ty masz cipkę jak rozetkę. Ja chuja mam jak śniesz. O wypierdali. I kurną dupę wyjebana. Płaci papierka. Jak ręka pod kaftana. O, pierdali. Ja ciebie nie chcę znaczyć, kurwa, twoja motem pneumatycznym w dupę wyjeba, mama, mama. a na chuj mi twoje kwiaty. Twój pierdolony bez, ty z córką pederasty, niech cię teraz wali pies.